Cześć, witam na moim kanale, nad moim oczkiem. Trochę czasu mnie nie było widać, słuchajcie. Nic nie udostępniałem z tego względu, że nie mam ostatnio czasu. Przyszedł na świat synek, także troszkę się zapuściłem z nagrywaniem, ale specjalnie nie ma co nagrywać, słuchajcie. Jest tak jak widać na filmach poprzednich, to samo jest teraz, bez zmian. Także tak to wygląda. Rybki żyją, zdrowe, nie chorują.
Tutaj sobie karpik pływał, koi. Rybki sobie bobrują. Zmieniłem pompkę, słuchajcie, ponieważ pompka firmy Aquanova, którą już raz reklamowałem po roku, przysłali nową. No i słuchajcie, ta nowa, oczywiście zanim wróciła z reklamacji, musiałem zakupić drugą. Kupiłem firmy Aquael, 15 tysięcy litrów na godzinę niby sobie ona ciągnie, a ta nieszczęsna firmy Aquanova, kochani, padła po 8 miesiącach, 20 tysięcy litrów na godzinę, NCM 20 tysięcy, taki model, bo pamiętam. Także odradzam zakupy tych pompek tej firmy, przynajmniej jest takie moje zdanie, bo kupione dwie pompki, praktycznie można powiedzieć nowe, bo tą co oddali, to słuchajcie, no nową oddali nową i się spaliła ponownie. W sumie popracowała ona u mnie, żeby, no chyba jak rozebrałem filtr po zimie z tego steropianu, co było ocieplone, to i wymieniłem od razu pompkę z tego Aquaela na tego NCM 20 tysięcy firmy Aquanova. No i padła. Gwarancja myślę, że on już nie obowiązuje, bo to pompka była, no 2 lata była gwarancja na nią. A 2 lata minęło w maju. Także myślę, że nie ma sensu nawet chyba nic z nimi wojować. Także tak to wygląda. Glony się nie robią, osad ten denny taki jest. Odkurzałem ostatnio, słuchajcie. Ale zobaczcie, ten osad to chyba wszystko jest, o, gdzieś tam w tej wodzie pozostało. I ryby sobie mącą, bobrują. Część roślin już podumiera.
Te wszystkie takie przybrzeżne, co miałem w tych kamieniach, te dzikie takie to już tam powyrywałem nawet, bo się nie nadawały i żeby pognite leżały. Pewnie tylko tu też jakaś ta roślinka, to między innymi takie jakieś powyrywałem już też, gniły w wodzie. A wiadomo, że jak jest rozkład roślin, to i się robią złe warunki, zła jakość wody wtedy na pewno będzie. Także trzeba się najlepiej posługiwać skimmerem, żeby wybierał takie różne to z wierzchu, wiadomo, syfy. Ja się wspomagam oprócz skimmera jeszcze z podbieraka takiego do glonu. Dobra rzecz. Niedroga, bo chyba dałem za niego z 7 dyszek, słuchajcie. Jak na moje bajorko to pierwszorzędna sprawa. Tutaj z tych brzózek leci mi strasznie dużo tego pyłku takiego. Jak wieje wiatr i w moją stronę, tutaj w stronę oczka, to jest czasami katastrofa, no ale idzie się z tym jakoś opędzić, że tak powiem. Ale roboty jest. Jakby nie było, roboty jest przy tym mnóstwo, ale warto. Będę musiał na pewno ogrodzić sobie to oczko ze względu na synka. Nie ma innej opcji. Trzeba będzie coś pomyśleć. Myślałem tam w rogu trochę o rozbudowie, ale nie będę na razie nic kombinował, robił. Najważniejsze teraz będzie ogrodzenie, słuchajcie. Nieduże, w miarę, żeby estetycznie to wyglądało jakoś. Trzeba będzie coś zrobić. Także słuchajcie, no chyba to by było na tyle. A może jeszcze rzucę rybką trochę. Ostatnio zamiast tych kolorowych granulków, słuchajcie, rzucam rybkom ryż przepreparowany sobie. A poza tym wiadomo, kukurydza, pszenica, no i jakiś tam pelet rzucam też dla jesiotry.
Jesiotry mają się dobrze. Pływa 5 sztuk. To są moje celebrytki. Coraz większe. Coraz większe. No dobrze, no to serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. Słuchajcie, staram się coś częściej nagrywać. Przynajmniej nie robić tak długich przerw jak ostatnio, ale zobaczymy. Także do zobaczycha.